To Wojciech, ten piątek 13 pechowy dla was, w pechowych okolicznościach ta pierwsza bramka, potem szybko stracona druga, no i próbowaliście odwrócić losy tego spotkania, nie udało się.
No tak, pierwsza bramka dość pechowa, bo po rykoszecie. Myślę, że przyjechaliśmy na ciężki teren do dobrego zespołu. Zmierzyły się dwie, można powiedzieć, dobre drużyny z pierwszej ligi. Druga bramka, konsekwencja, myślę, gry bardziej ofensywnej. Musieliśmy dogonić wynik. Graliśmy później chwilę w przewadze, nie udało się. Dążyliśmy do strzelenia chociażby jednej bramki, żeby złapać kontakt. Trudno, nie udało się, trzeba na spokojnie przeanalizować ten mecz i ciężko pracować do kolejnego, bo jedziemy do Suwałki. W Suwałkach musimy zdobyć punkty.
Mimo tej drugiej straconej bramki na początku, mieliście swoje sytuacje i zaatakowaliście Wisłę, więc to taki dobry prognostyk przed następnymi spotkaniami.
No tak, musieliśmy zaatakować Wisłę, bo nie mieliśmy innego wyjścia. Przegrywaliśmy 2-0 i jak najszybciej chcieliśmy złapać kontakt, strzelić jedną bramkę, później powalczyć o drugą. Nie udało się, Wisła wygrała dzisiaj 2-0 i gratulacje. Nie chcę oceniać i mówić czegoś na gorąco, bo na pewno sztab szkoleniowy przeanalizuje tą porażkę i wyciągniemy wnioski na mecz z Wigrami.
Teraz przed wami dwa ostatnie mecze w tym roku, w Suwałkach i w Sosnowcu. Jaki sobie plan ambicjonalny zakładacie, minimum taki choćby na te dwa mecze?
Nie zakładamy sobie planu, chcemy pracować, popracujemy cały tydzień solidnie, przeanalizujemy na spokojnie mecz i o tym meczu trzeba jak najszybciej zapomnieć. Jutro zaczyna się już, myślę, analiza i praca przed Wigrami. Jedziemy na Wigry po punkty.